Jedziemy jeszcze prosto i zbliżamy się do następnego skrzyżowania typu agrafka. To właściwie wygląda jak rondo i nazywa się rondo generała Maczka. Ale nie jest rondem ze względu na to, że nie mamy znaku ruchu okrężny. Mamy tam, widzisz z daleka, nakaz skrętu w prawo, charakterystyczny dla agrafki. Ale my na tym skrzyżowaniu chcemy pojechać w lewo. Czyli znowu, tak jak na poprzedniej agrafce. Wjeżdżamy lewym pasem na to skrzyżowanie i do wysepki, na lewy pas, którym później możesz zawrócić. Tutaj znowu kierunkowskaz prawy, nakaz jazdy. Ustawiasz się przy lewej krawędzi. Tak, tu jest wjazd jednokierunkowy. Teraz zmień bieg. Wjeżdżamy od razu tam blisko wysepki na lewy pas. Oni skręcają, możesz ruszyć. Tak. I teraz zmieniasz kierunkowskaz na lewy. Mamy przełączkę, na której zawrócimy i znowu odsuwasz się na prawą stronę. Szukamy prawego pasa już teraz. Sprawdź tramwaje z lewej, z prawej. Nie ma. Wjeżdżamy bliżej. Teraz z prawej strony samochody. Okay. I ponieważ mamy jechać z tamtej pozycji, z której zaczęliśmy, w lewo, to teraz już została Ci jazda prosta. Wobec tego <clears throat> bierzemy pas, który?
Środkowy.
Środkowy. Tak jest, prawy pas skręca. Czekamy cierpliwie. Zmieniły się światła dla nich. I wjeżdżamy tu obok autobusu. Tylko nie za blisko niego. I tym pasem środkowym wyjedziemy z tego skrzyżowania. Widzisz, prawy skręcił, wyjedziemy prosto. Tu uwaga na tramwaj z lewej. Wyjeżdżający stąd tramwaj musisz przepuścić. On zjeżdża z głównej drogi. Dobrze. I jesteśmy już poza agrafką. Tak wyglądał skręt w lewo. Teraz znowu zbliżamy się do agrafki, czyli to skrzyżowanie, na którym nie da się przejechać normalnie na wprost. I właśnie chcemy pojechać tą drogę po przeciwnej stronie, czyli prosto na tym skrzyżowaniu. Tym razem z innej strony. Zobacz, dwa pasy wchodzą. Jedziemy lewym, nakaz prawą, dajesz prawy migacz, zwalniasz, redukujesz to wcześniej. Popatrz w lewo, trzymasz wolny wjazd, ok. Jedziemy od razu do wysepki, czyli na pas, którego możemy zawrócić.
Znowu tutaj mamy tą przełączkę. Odsuwamy się na prawy pas, ponieważ potrzebujemy znowu prawy pas po wyjeździe. Znowu nam skoczył, ostrożnie. Mamy teraz ustąp pierwszeństwa. Sprawdzasz, co po prawej. Wolne, jedziemy. Czyli teraz od razu na prawy pas i skręcasz w prawo. I dostaliśmy się tam, gdzie potrzebowaliśmy. Teraz uważaj, pas zajęty. Kierunkowskaz, lusterko, zmieniamy. O. Tak wyglądał przejazd na wprost na tej agrafce.